Hejka, witam was w kolejnym odcinku, tym razem z Lucky Bloków. Będziemy otwierać piętnaście Lucky, Block, Lucky Bloków, żeby następnie zmierzyć się z tamtymi mobami, co są właśnie o tam. No i niestety już zombie nam nie idzie, więc trzeba je odstraszyć. Chodźcie, chodźcie, chodźcie. Nie chcę się z nimi też bić. Dlatego mam nadzieję, że szybko ich się pozbędę. No nie, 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 nie! No i ogólnie już pierwszego blok, Lucky Blocka straciłem przez tego creepera. Co to jest? Co to jest? Jestem w pułapce, nie. Nie, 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 nie. Utonę, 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 utonę. Nie! Kurde, jak tu szybko płynąć? No nie, no kurde, widzowie, właśnie umieram. Czas na kolejnego Lucky Blocka. No nie, nie, no z- ja nie mogę. Och, ja już mam dość tak naprawdę. Zobaczmy. Nie! Oby tym razem coś lepszego wypadło. No nie wierzę, no zniknął mi Lucky Block. Nie, no kurczę, mój Lucky Block! Ej, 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 ej. Zło, diament, no nie, no kurczę, jeszcze mnie wszyscy atakują, ale ja mam pecha. Dopiero mam złoty mieczyk, to jest pierwsza rzecz, którą posiadam. Okej, zakładam to. Choć nie wiem, czy to dobry pomysł. Ej, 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 nie, nie, nie. O dobra, przepchnął mnie. Zaraz tam dojdę. Kolejny Lucky Block. Uuu! Mogę się teleportować, no fajnie. Kolejny Lucky Block, kurde. Owca? Lucky. A może mi jakoś pomoże, nie wiem. I kolejny. O nie, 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 to jest ten szybki. Kurczę. No i teraz znowu mam problem. Ostatnie dwa Lucky Bloki i dostałem tylko dwie łopaty. No po prostu super. Póki co tylko jednego pokonałem i już zeszła mi cała łopata, więc kiepsko. No i mnie biją mocno. Został mi miecz. Palę ich. No to palimy. No kurczę, tylko was sięgnąć. No jak cię mam sięgnąć? Dobra, niech się palą. O tak! O nie, nie, nie!